Witam Was serdecznie, tu Kasia z Holandii. Jestem od 20 lat medium, a od 30 lat mieszkam w Holandii i chciałabym dzisiaj zrobić jakiś fajny filmik dla Was, który odbiega troszeczkę od tematu korony. Jestem w samochodzie, dlatego że w moim domu, no tak przypuszczam, jak w każdym innym domu, jest dużo ludzi. I są cały czas osoby, które schodzą z góry na dół, drzwi się otwierają. Moja córka postanowiła, że będzie dzisiaj odkurzała. W związku z tym ja też postanowiłam, że na chwilkę pojadę sobie do sklepu. No. Kochani, chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o takiej historii, która wydarzyła się no, może w tamtym roku, gdzieś na początku tamtego roku. Miałam klientkę, która przyszła do mnie i ze zdjęciem jej taty, który zmarł chyba w 2018, tak mi się wydaje. I zapytała się mnie, czy jestem w stanie z nim porozmawiać i co on by chciał jej przekazać. No i wiadomo, jak to wygląda. Na chwileczkę musiałam się skupić na zdjęciu. Poprosiłam jej tatę, czy mógłby przyjść, a jeżeli nie, żeby dał mi znak na to, że nie jest w stanie przyjść, że może odłożymy to na inną datę. Ale nie, przyszedł. Dosyć dobrze go rozumiałam, dosyć dobrze go odbierałam. Nie tyle, że przyszedł, że ja go widziałam i usiadł sobie i zaczął pić kawę, no może <laughs> tak to nie było. Ale było dla mnie to wystarczające, że dałam jej wskazówki, dałam jej charakterystyczny opis niektórych, nie wiem, jakichś momentów z jej życia, czy to było jakiś opis z jej pokoju chyba. Już nie pamiętam dokładnie, jak to było. W każdym razie dałam jakiś opis jakiejś sytuacji, przez co ona wiedziała, że to na pewno jest jej tato. No i słuchajcie, jej tato ciągle mówił o jakimś kluczyku. Cały czas mówił o jakimś kluczyku. Kluczyk, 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 kluczyk. Ona w ogóle nie wiedziała, o co chodzi. Ona mówi, nie, nie, nie. Ja się przez to bardzo głupio czułam i bardzo niekomfortowo, ponieważ wydawało mi się, że ja opowiadam o czymś, co w ogóle nie ma miejsca i wydawało mi się, że to ja chcę jej coś przekazać, co może jest i wymyślone. No ale nic, skończyłyśmy sesję, ona nadal nie wiedziała, co to jest za kluczyk, po czym bodajże 2 tygodnie po naszej sesji ona do mnie zadzwoniła i mówi: Kasia, czy ty wiesz, co się stało? Ja mówię, no opowiedz mi. Ten kluczyk to był wisiorek mamy O którym ja już dawno zapomniałam. I gdzieś go zaczęłam szukać pomiędzy jakimiś rzeczami, które tata pozostawił. I to był wisiorek mamy, jakiś srebrny, malutki kluczyk był na łańcuszku. No i jestem Ci bardzo wdzięczna. Ale oprócz tego chciałam Ci powiedzieć, że znalazł się jeszcze jeden kluczyk. Ja mówię, jeszcze jeden kluczyk? A co to było? A ona mówi, słuchaj, tato chował dla nas w jakimś tam zabezpieczeniu w domu pod kluczem pewną sumę pieniędzy, o czym nikt nic nie wiedział. I no, dzięki temu, że byłam u Ciebie i dowiedziałam się o jakimś kluczyku, szukałam kluczyka i znalazłam i to, i to. No i w tej chwili jesteśmy bardzo szczęśliwi, ponieważ no, mamy jakąś tam kwotę finansową, która no, na pewno nam się przyda w tych czasach i na pewno z tego skorzystamy. Także, kochani, różne mam sesje z różnymi ludźmi. Czasami chodzi o finansową sprawę jakiejś firmy, czasami chodzi o rozmowę z osobą, której już nie ma. Czasami są właśnie takie niespodzianki, gdzie jeżeli ktoś coś trzymał pod wielką tajemnicą i nagle znaleźł się kluczyk i nagle ho, ho, pieniążki się pojawiły. To są fajne tematy. Są też różne tematy typu czy będę jeszcze mógł mieć jakieś potomstwo, czy nie. To też jest fajna właściwie historia. Może bym ją opowiedziała, bo mamy tylko 5 minut nagrane. Wiem, że pełne małżeństwo bardzo chciało mieć potomstwo, no i niestety nic im nie wychodziło. Chodzili do różnych klinik i tutaj w Holandii, i w Belgii, nawet byli w Niemczech, niestety nic nie wychodziło. No, po czym ten pan z panią przyszli kiedyś do mnie na konsultację. To już jest czas temu, no ale przyszli do mnie na konsultację i powiedzieli, jeżeli ty nam powiesz, że naprawdę nie możemy mieć dzieci, to zrezygnujemy z tego. I ja zaczęłam oglądać z lewa, z prawa, z lewa, z prawa i ja mówię, wiesz co, powiem ci, że tak do tej kobiety powiedziałam, powiem ci, że widzę, że jesteś bardzo zestresowana z tego powodu, dużo już zrobiłaś w tym kierunku, żeby faktycznie pozytywny rezultat otrzymać, ale mam dla ciebie dobrą wiadomość. Dziecko się pojawi gdzieś za około 1,5 roku, to znaczy, że nie urodzi się, ale dopiero będzie poczęte.
Za półtorej roku przejdzie ci w ogóle ten stres, że będziesz cokolwiek chciała. Po prostu zostawisz to, będziesz nawet myślała, że to szczęście cię w ogóle nie spotka. I tak będziecie mieć dziecko. Przypuszczam, że to będzie chłopczyk. Będzie bardzo, bardzo, bardzo fajny, bardzo taki mądry. I to będzie tylko jedno dziecko, ale będziesz miała dziecko. No i ona była oczywiście bardzo szczęśliwa z tego powodu. No i tak jak powiedziałam, po tak 2, 3 miesiącach ona do mnie zadzwoniła i powiedziała: wiesz co, powiem Ci szczerze, odpuściłam sobie w ogóle ten temat. Nie powiem, żebym Ci nie wierzyła, ale na razie nic się nie pojawia, więc zostawiam ten temat. Ja mówię, dobrze, dobrze, tak ma być. No i co? I później nie widziałam jej przez bardzo długi okres czasu i w pewnym momencie ona do mnie zadzwoniła, była już chyba w 5 czy 6 miesiącu. Dziecko, tak, to był chłopczyk, urodziła, no i w tej chwili chłopak ma chyba 5 czy 6 lat i faktycznie mają tylko jedno dziecko. Także, moi kochani, coś, co jest niemożliwe, może stać się możliwe i to jest kwestia tego, czy możecie uspokoić swój organizm, czy potraficie wyjść z tego stresu, który, że tak powiem, ciągle jest napędzany różnymi lękami. No tak, kochani, zaraz idę do domu, w związku z tym będę musiała opuścić to moje piękne biuro. <laughs> Życzę Wam miłego dnia. Uściskam Was bardzo serdecznie. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania lub chcielibyście konsultacje, możecie się zawsze do mnie zgłosić pod numer w Holandii 06 28 58 1671, a jeżeli jesteście poza Holandią, to dodajcie 00 albo plus 31. A jak chcecie do mnie napisać, napiszcie na mojej stronie internetowej www.topofmind.consulting. Tam znajdziecie mój e-mail, adres e-mailowy, możecie do mnie napisać. Jeszcze raz ściskam Was dobrze i serdecznie i tym pięknym, wiosennym dniem żegnam Was miło. Do widzenia!